Dzień dobry, kłaniam się nisko Państwu. Oczywiście o Ukrainie będę rozmawiał z byłym ambasadorem Polski na Ukrainie, Janem Piekło. Dzień dobry, panie ambasadorze, kłaniam się nisko panu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pan ma jeszcze na pewno znajomych w Kijowie, znajomych na Ukrainie. Proszę mi powiedzieć, czy oni się po prostu boją?
No rzeczywiście mam przyjaciół, mam wielu, wielu znajomych i to nie tylko Ukraińców, bo tam jednak część personelu dyplomatycznego krajów Unii Europejskiej i nie tylko zostało. Jestem z nimi w kontakcie. To oczywiście jest jakieś poczucie zagrożenia i związane z tym emocje. Natomiast generalnie Ukraińcy zachowują spokój. Niedawno byłem nawet gościem takiego wirtualnego spotkania. Byłem na Majdanie w, w Kijowie, gdzie mnie poproszono o parę słów do moich ukraińskich przyjaciół w rocznicę, kolejną rocznicę rewolucji godności i wydarzeń na Majdanie, które potem doprowadziły do ucieczki.
No dobrze, ale wie pan, bardzo długo w Kijowie, bardzo długo na Ukrainie panował taki nastrój niedowierzania, że jednak Putin nie wejdzie, że, że nic się tam nie może wydarzyć, że się nie odważy na cokolwiek więcej i z takim, no z dystansem przyjmowano te wszystkie opowieści z Zachodu płynące, że Rosja jest gotowa na wkroczenie na Ukrainę. No i cóż, stało się i wygląda na to, że to nie koniec.
No, obawiam się, że to nie jest koniec, bo nie po to zostały zgromadzone tak potężne siły wojska rosyjskiego na granicy Ukrainy i na terenie Białorusi, żeby teraz Putin powiedzieć: aha, mam, uznałem dwie nowe republiki, które wykroiłem z terytorium Ukrainy, no i załatwiłem wszystko, co chcę i pójdę sobie do domu. Nie, tak nie będzie. Najwyraźniej jest to początek dużego problemu i to widać i to słychać z retoryki, którą Kreml w tej chwili uprawia, no i właściwie z tego, co się wydarzyło ostatnio, czyli już praktycznie zamknięte kanały dyplomatyczne na linii Waszyngton-Kreml.
No dzisiaj nie dojdzie do spotkania sekretarza stanu amerykańskiego z ministrem Ławrowem. Nie będą o tym rozmawiać, bo w zasadzie, jak mówią Amerykanie, nie bardzo jest o czym. Ale ja mam trochę inne pytanie, panie ambasadorze. Coraz więcej bardzo poważnych polityków na Zachodzie, bardzo poważnych komentatorów na Zachodzie i w Polsce mówi wprost, Putin oszalał. Carl Bildt, szwedzki premier wieloletni i minister spraw zagranicznych, mówi, że to człowiek o ogromnej sile, który stracił kontakt z rzeczywistością. A w Polsce to samo mówi Radosław Sikorski, który twierdzi, że widać, że mamy osobę niezrównoważoną, która dysponuje arsenałem atomowym. To ja pana pytam, czy Putin oszalał, czy Putin zwariował?
No, mam pewną praktykę psychiatryczną, bo pracowałem w klinice psychiatrycznej.
Tak, wiem o tym w latach osiemdziesiątych, kiedy nie mógł pan być dziennikarzem.
To prawda, dokładnie. Jestem pod wrażeniem researchu. Natomiast słuchałem tego wystąpienia Putina, no i miałem też wrażenie, że to jest wystąpienie człowieka, który nie jest zrównoważony. To, co tam zostało przekazane, to była furia. To było wylanie jakichś bardzo emocjonalnych różnych nieczystości, bo tak to można określić. I no nie było to wystąpienie człowieka, który jest wielkim prezydentem wielkiego kraju, tylko było to wystąpienie po prostu, przepraszam, że tak powiem, małego gangstera, który próbuje straszyć świat.
Jest prawie osiem po ósmej. Naszym gościem jest Jan Piekło, były ambasador Polski na Ukrainie. Panie ambasadorze, no ale czy to nas nie powinno napawać niepokojem całkiem serio? Bo jeżeli rzeczywiście rację mają tacy ludzie jak Bildt, jak Sikorski i pan oczywiście, którzy mówią, że hmm, to nie, że, że, że Władimir Putin daje się ponieść emocjom i to powiedziałbym emocjom przedziwnym, rzeczywiście w furii kompletnej, szaleństwu i nienawiści, o czym się nie powinniśmy tego jednak bać, no bo z racjonalnym gangsterem można się jakoś dogadywać, a z wariatem nie.
To, to niestety jest prawda. To Putin stał się człowiekiem nieprzewidywalnym w swoim, jeżeli to już nazwaliśmy, powiedzmy, szaleństwie. Niestety pewne oznaki tego były już wcześniej. Można było próbować Putina zatrzymać. Można było wcześniej podjąć pewne decyzje dotyczące perspektywy członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej i dania jej ewentualnie Membership Action Plan, czyli członkostwa, członkostwa w NATO. Tak się nie stało, ponieważ spora część elity biznesowej i politycznej Zachodu uważała, że pracując razem z Putinem można zarobić ogromne pieniądze.
Panie ambasadorze, to prawda, to wiemy o tym, jak Zachód i nie tylko Zachód, przeróżni ludzie zarabiali na kontaktach z Władimirem Putinem, ale w tej chwili sytuacja wygląda tak, że Zachód mówi: dobrze, wjechałeś na Ukrainę, my będziemy, my teraz wprowadzamy sankcje. No i słyszymy o tych sankcjach, no i laikom może się wydawać, że one nie są przesadnie dotkliwe dla rosyjskiego reżimu. Jakie sankcje powinny być wprowadzone, by naprawdę zabolały Putina?
Właśnie. To nawet nie chodzi o samego Putina, chodzi o jego najbliższe otoczenie. Chodzi generalnie o to, żeby to jego najbliższe otoczenie doszło do wniosku, że im się to nie opłaca i że należałoby się zastanowić, co zrobić z szaleńcem, który zamieszkał na Kremlu. To powinny być bardzo mocne sankcje, których do tej pory nie ma, dotyczące po prostu spraw finansowych, majątków na Zachodzie, kont.
Że chce pan powiedzieć, że jakby na przykład Roman Abramowicz stracił Chelsea, mówię oczywiście symbol, o symbolicznym geście, i rosyjscy oligarchowie nie mogliby już wjeżdżać do swoich pałaców w Londynie i do willi w Courchevel, do Alpej, czy innych alpejskich kurortów, to to mogłoby im kazać, nie wiem, zwrócić się przeciwko Putinowi? To o to chodzi?
No jeszcze może gdyby córki i synowie tych ludzi dostali nakaz wyjazdu i, i nie mogli skończyć prestiżowego uniwersytetu czy w Oksfordzie, czy w Harvardzie, plus blokada kont, konfiskata majątku. To by było coś, zresztą widać było, że była pewna paniczna reakcja Pieskowa w pewnym momencie, kiedy się okazało, że Putin może zostać
Proszę powiedzieć, kim jest Dmitrij Pieskow, bo nie wszyscy wiedzą. Oprócz tego, że jest to człowiek, który ma fantastyczny zegarek.
Pieskow to jest rzecznik Kremla, czyli rzecznik Putina.
Tak, Dmitrij Pieskow to główny propagandista Kremla, ale ja mam do pana pytanie. Dobrze, pan myśli, panie ambasadorze, że Zachód się odważy wprowadzić takie sankcje, zaatakować personalnie tych wszystkich ludzi, odebrać im ich majątki, a w każdym razie zamrozić je?
No, takie sygnały dochodzą z, zarówno z Waszyngtonu, jak i, jak i z Londynu. No, nie do końca dochodzą one w takiej ostrej formie z Brukseli, z Unii Europejskiej. Ale to jest możliwe. To, to jest coś, z czym przyjechała pani sekretarz ministra, ministerstwo, właściwie minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii. Ona przyjechała z tym na rozmowę do Ławrowa, z listą, z listą tych sankcji, które Londyn zamierza wprowadzić. O, one zresztą są.
Trzeba byłoby listę studentów Oksfordu przy, pokazać, to by się wtedy bardziej pewnie przejął. Panie ambasadorze, dziękuję za tę rozmowę w Radiu R M F i zapraszam wszystkich do Radia R M F dwadzieścia cztery i do Interii kropka p l. Tam dalszy ciąg naszej rozmowy. Spytam między innymi o niepokojące głosy z Polski i dziwne komentarze Donalda Trumpa. Będzie też o tym, co się może wydarzyć na Ukrainie i o tym, że nie dostrzegamy tego, co złego dzieje się na Białorusi. Zostańcie Państwo z nami.
Panie ambasadorze, no dobrze, to tak jakoś po kolei, to może jednak zostańmy jeszcze przy chwileczkę przy tych sankcjach, bo Zachód mówi tak, będziemy je wprowadzali stopniowo. Polski premier mówi, to błąd. Trzeba uderzyć raz, a dobrze, żeby oni zobaczyli, że my się nie cofniemy. My, Zachód, my, światowa opinia publiczna. Jak pan uważa? Bo takie sankcje stopniowe, one dają szansę na to, że ktoś się zreflektuje, ale czy Rosja może się jeszcze zreflektować? Czy Putin może podrapać się po głowie i się wycofać z tego?
Właściwie najlepszym rozwiązaniem zarówno dla Rosji, jak i Ukrainy, jak i Polski, i właściwie całego świata, to by było w tej chwili odsunięcie Putina od władzy i próba negocjacji z Zachodem. To nie jest, to jest wariant.
Ale kto miałby, kto miałby go odsunąć od władzy? Bo o tym, że to jest wariat, szaleniec, jakkolwiek to nazwiemy, to już mówiliśmy. No tylko musi być jakiś racjonalny człowiek stojący za Putinem, który będzie na tyle silny wewnątrz, że dadzą mu tę władzę, no i na tyle hmm, normalny, że byłby skłonny y, rozmawiać z Zachodem.
Obawiam się, że scenariusz jest bardziej skomplikowany i że jakby odejście Putina, czy zmuszenie go do odejścia, czy powiedzmy rodzaj jakiegoś zamachu stanu, to jest jednocześnie chaos w Rosji. To jest prawdopodobna walka o władzę. To jest być może również związane z tym, że nastąpi dalsza dezintegracja procesu, który nie został skończony, dezintegracja dawnego Związku Radzieckiego, czyli
Ale nikt nie chce w Rosji chaosu. Oni mają potężną traumę lat dziewięćdziesiątych, traumę Jelcyna, czegoś, co nazywają nową wielką smutą, wracając do historii swojej z początków siedemnastego wieku.
No cóż, smuty wyznaczały cykle w rozwoju historii Rosji i nie jest wykluczone, że w tej chwili Rosję znowu czeka smuta. Trzeba powiedzieć szczerze również i uczciwie, że poziom życia obywateli rosyjskich dramatycznie spada, że Rosja przegrywa walkę z kowidem, że zaczynają się pewne ruchy w różnych częściach Rosji, które mogą świadczyć o tym, że Rosja jako federacja może rzeczywiście przestać istnieć. Jest się nad czym zastanawiać. Oczywiście mamy za mało informacji w tej chwili, żeby mieć pełną wiedzę i móc w tej chwili snuć.
No, panie ambasadorze, pan mówi, no do, dobrze, to wszystko są takie sygnały, których my się tak chwytamy jako takiej nadziei, że tam się może jeszcze tak coś dobrego wydarzyć. E, no ale z drugiej strony słyszymy takie głosy jak ten e, Wiktora Tatarincewa, ambasadora Rosji w Szwecji, który powiedział wprost, przepraszam za mój język, ale my te sankcje to mamy w dupie.
I ja rozumiem, że oni takie sankcje za przeproszeniem mają w dupie. To jest pewnie początek procesu. To Zachód działa trochę inaczej niż autokratyczne reżimy. I być może jak Zachód wprowadzi kolejny etap sankcji, to wtedy będzie to troszeczkę inaczej wyglądało i nie będą mieli tego w dupie. A to, że oni mają to w dupie, to wcale nie znaczy, że oni to mają w dupie.
Panie ambasadorze, dobrze. To ja muszę spytać o dwa, o dwie wypowiedzi. Mam tutaj przed sobą dwa cytaty. Jeden to wypowiedź Donalda Trumpa, który, hmm, no jeśli to był sarkazm, to rozumiem, chociaż powiedziałbym dość szczególny, powiedział wprost. To był świetny ruch Putina. On teraz jest zwycięzcą. E, tak może sobie mówić komentator, natomiast jak się patrzy na człowieka, który nie tylko był prezydentem Stanów Zjednoczonych, ale również takie ambicje, by nim być ponownie ma, to ludzie sobie myślą, on tak na serio? Czy to jest tylko sarkazm? Czy to jest taki, no, taki punkt widzenia? On pokazuje punkt widzenia Putina.
No, nie jest wykluczone, że ponieważ on był prezydentem Stanów Zjednoczonych, więc może się wczuć również w skórę Władimira Putina. I <coughs> może to jest sarkazm. Trudno, trudno, trudno to po prostu w tej chwili powiedzieć.
Ale z kolei na przykład Ryszard Terlecki, no znany panu z Krakowa skądinąd dżentelmen, profesor, wicemarszałek Sejmu mówi tak. Wydaje się, że Putin znalazł wyjście z twarzą z tego kryzysu, uznał niepodległość tych republik, prowadzi tam swoje wojsko, może zostawi trochę wojska na Białorusi i tyle. Świat odetchnie z ulgą, wojny nie, do wojny nie dojdzie. A no jak ja słyszę od pana marszałka, że Putin wyszedł z tego z twarzą, to naprawdę ogarnia mnie pewien niepokój.
No nie wyszedł z tego z twarzą, absolutnie. Po prostu zrealizował swój zamiar i pokazał, gdzie ma opinię Zachodu i, i świata, w tym miejscu, o którym przed chwilą żeśmy <laughs> rozmawiali.
Kwieciście, tak. No dobrze, ale to nie niepokoją pana takie słowa? No, ważny polski polityk w zasadzie wygląda na to, jakby, no ja nie mówię stawał po stronie Putina, bo to za dużo powiedziane, no ale jakby go usprawiedliwiał. Wyszedł z twarzą, nie jest źle, do wojny nie dojdzie, spokojnie.
Znam marszałka Terleckiego i znam jego poglądy. On wielokrotnie był na, na Ukrainie, ma tam przyjaciół, ma tam znajomych wśród polityków ukraińskich. Ja sądzę, że to był że to był po prostu pewien, pewien skrót myślowy, błąd i ja myślę, że pan marszałek by tego w tej chwili już nie powtórzył.
Lapsus. Tak. Mhm. No miej, miejmy nadzieję, że jest tak, jak pan myśli. Panie ambasadorze, ja wspomniałem o Białorusi, bo mam takie wrażenie, że mało kto w Polsce zwraca uwagę na to, co się dzieje na Białorusi. Myśmy się koncentrowali na Białorusi przez długi czas, kiedy tam dochodziło do demonstracji. Ale w tej chwili doszło do czegoś, czego się najbardziej obawialiśmy, czyli do klasycznego zajęcia Białorusi za całkowitą zgodą Białorusi, a w zasadzie nie tyle Białorusi, czyli dyktatora nią rządzącą, czyli pana prezydenta, no dobrze, użyłem już tego słowa, Łukaszenki. W każdym razie tam są w tej chwili potężne wojska rosyjskie, a, a Łukaszenka stał się sojusznikiem, sojusznikiem Rosji w, no, w prowadzeniu akcji przeciw Ukrainie. Czy to nie jest coś, co naprawdę z nami zostanie, że będziemy mieli Putina nie tylko w Kaliningradzie, ale będziemy mieli Putina również w Brześciu i nad Bugiem?
No już go mamy, już go mamy i to jest coś, co jest wymierzone w bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO, wschodniej flanki Unii Europejskiej i, i to jest ogromny problem. Po prostu Białoruś właściwie stała się już częścią imperialnego projektu Władimira Putina i spełnia rolę poligonu wojskowego dla, dla armii rosyjskiej i tam już stacjonują rakiety Iskander i one się stamtąd pewnie nie wycofają. To są takie rakiety, które mogą przenosić głowice jądrowe i, i z Białorusi no, mogą sięgnąć Brukseli.
Minister spraw zagranicznych Litwy Gabrielius Landsbergis mówi wprost, że na Białoruś powinny zostać nałożone dodatkowe sankcje właśnie za to, że ramię w ramię z Putinem bierze udział w tej akcji, że przyjmuje rosyjskie wojska i doprowadza no, do eskalacji napięcia.
Prawda, tu nie tylko powinny zostać nałożone sankcje, ale zarówno Łukaszenka, jak i Putin powinni stanąć w przyszłości, jeżeli to by było możliwe, przed Trybunałem w Hadze, ponieważ jeden i drugi popełnia zbrodnie przeciw ludzkości. W przypadku Łukaszenki, z tego co wiem, istnieje jakaś w tej chwili procedura przygotowywania materiałów, które by ułatwiły śledczym prowadzenie w tej chwili postępowania. Takie samo postępowanie należałoby wdrożyć przeciwko Władimirowi Putinowi.
No, ale nie jesteśmy w stanie nawet zamrozić jego majątków na Zachodzie, a co dopiero postawić go przed Trybunałem Wojennym. No to jest moim zdaniem, wie pan, tak można sobie robić z niedużą Serbią, ale z potężną Rosją.
No właśnie muszę panu powiedzieć, że ja byłem dziennikarzem w, w czasie wojny w Jugosławii.
Tak, wiem, wiem.
Pamiętam moment, kiedy widziałem, jak zachodni przywódcy ściskają dłoń Miloszewicza, Radovana Karadzicza, Ratko Mladicza, traktują ich jako partnerów w rozmowie. Ci ludzie również dysponowali dość potężnym majątkiem wtedy. I tak sobie pomyślałem, czy to jest możliwe, żeby ci ludzie kiedyś spotkali się z...
Żeby dosięgła ich sprawiedliwość, tak?
Tak. No i stało się. Widzi pan, Miloszewicz tam wylądował w rezultacie. I skończył tragicznie, bo nie jest wykluczone, że to było samobójstwo albo po prostu zabójstwo. Ja myślę, że taka opcja jest możliwa i że, że Łukaszenko może rzeczywiście tam trafić, być może jako pierwszy, a jeżeli Putina nie spotka jakiś inny, bardziej przykry los, to też może tam trafić. Tam są całkiem komfortowe cele, muszę powiedzieć. To, co widziałem, <laughs> widziałem oczywiście na zdjęciu.
Życzę, życzę pan im, jak słyszę tego, no dobrze, ale panie ambasadorze, to jeszcze sekunda o bardzo poważnych sprawach. Co nas może czekać w najbliższych dniach? Bo Putin, to ja wczoraj mówiłem o tym trochę w rozmowie z Piotrem Wawrzykiem, ja to niestety musiałem mówić. Putin zajmując, wchodząc do samozwańczych republik, do Donieckiej i Ługańskiej, od razu mówi, mówi wprost, nie, to nie jest koniec. Ja pójdę dalej, ja muszę te całe obwody, czyli po naszemu województwa ługański i doniecki zająć.
No tak, to zresztą właściwie było logiczne od samego początku. Ja nie miałem złudzeń, że, że to jest początek. I jak również nie mam specjalnych złudzeń, że dojdzie do przynajmniej na razie punktowych ataków i od strony Morza Azowskiego, Morza Czarnego, Mariupola, po jakiś sygnał z Białorusi, że Białoruś jest po stronie właściwej, po stronie mocy, po stronie Putina, bo to jest taki sygnał polityczny, który będzie wysłany w świat. To się może w najbliższym czasie stać i my musimy być po prostu na to przygotowani i Ukraińcy się na to też przygotowują.
Panie ambasadorze, to szukając rozpaczliwie jakiegokolwiek optymizmu, przyznam szczerze, że nie znalazłem na to żadnego sposobu, a chciałem jakoś optymistycznie skończyć tę rozmowę. Jak pan, to nie szukając już zdradliwych po, pociech, proszę nam powiedzieć, czym to się może wszystko skończyć? No bo jakoś ja nie wierzę, że Putin, który raz wszedł do Doniecka i do Ługańska, z niego wyjdzie. Przynajmniej nie za naszego życia.
To się może skoczyć, skończyć na, na dwa sposoby. No, jednym sposobem, na który to się może skończyć, to jest niestety wizja trzeciej wojny światowej, która nie jest niewykluczona. Skoro były dwie, to dlaczego nie ma być trzeciej? Być może ostatniej. A kolejne wyjście jest takie, że jakaś część rosyjskiej elity zrozumie, że, że należy zmienić władzę na Kremlu i należy zacząć rozmawiać z Zachodem i należy po prostu ocalić państwowość rosyjską i, i, i Rosję przed katastrofą.
Czyli Zachód powinien być twardy, bo tylko wtedy może wywierać nacisk na, na Kreml, tak?
Dokładnie tak.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był Jan Piekło, był ambasador Polski na Ukrainie. Kłaniam się nisko, bardzo panu dziękuję, że zgodził się pan z nami spędzić ten poranek. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Dziękuję również.
Kłaniam się nisko państwu również. Do widzenia, do jutra.